Przyznam szczerze, że gdyby jeszcze kilka lat temu, zanim testowałem auta, ktoś by mi powiedział, że kiedyś tak bardzo polubię samochody Volvo, to parsknąłbym śmiechem. Z każdym kolejnym autem tej firmy odebranym do testu przekonuję się o tym, jak bardzo moje wyobrażenie o tej marce mijało się z rzeczywistością. Bohaterem dzisiejszego odcinka jest Volvo V60, czyli rodzinne kombi, którego rynkowy staż powoli dobiega końca. Czy V60 również mnie nie zawiodła? Tego dowiecie się, oglądając ten test. Moją testową V60 napędza silnik o oznaczeniu D4. Jest to dwulitrowa jednostka diesla generująca moc 190 koni mechanicznych oraz bardzo wysoki moment obrotowy na poziomie 400 Nm. Moment ten dostępny jest od 1750 obrotów, dzięki czemu ten samochód tak naprawdę ciągnie już od samego dołu. Osiągi, które oferuje to auto, z pewnością zaspokoją potrzeby większości osób. Pozwalają się temu autu naprawdę bardzo płynnie rozpędzać zarówno przy prędkościach autostradowych, jak i tych miejskich. Na dużą pochwałę w tym silniku zasługuje dosyć wysoka kultura pracy oraz bardzo niskie spalanie. Jadąc w trasie tym autem przy stałej prędkości rzędu 120-130 km na godzinę, udało mi się zejść z wynikiem poniżej 5 litrów. Było to około 4,7-4,8 litra. W mieście natomiast takim realnym wynikiem jest leciutko ponad 6 litrów. Uważam, że jest to naprawdę bardzo rozsądne spalanko jak na takie auto. Ośmiobiegowa automatyczna przekładnia, która w przypadku mojego testowego egzemplarza przekazuje moc na przednią oś, działa bardzo płynnie i szybko. Z pewnością nie jest ona tak szybka jak ZF od BMW, jednak naprawdę w Volvo nie ma się czego wstydzić. Oferuje ona tryb sportowy, jednak mam co do niego trochę mieszane uczucia. Silnik od razu widać, że jest podtrzymywany na wyższych obrotach, jednak czy w tym trybie silnik oferuje jakieś lepsze osiągi? Moim zdaniem niezbyt. Jeżeli od Volvo oczekujesz sportowego prowadzenia, to zapukałeś nie do tych drzwi, co trzeba. Jeżeli już koniecznie chcesz, żeby samochód prowadził się jak taka mini wyścigówka czy go-kart, udaj się raczej do salonu BMW i zapytaj o serię 3. To auto naprawdę prowadzi się świetnie. Volvo jest raczej stworzone do komfortowego przemieszczania się z punktu A do punktu B, jednak mimo to układ kierowniczy jest zestrojony bardzo fajnie. Jest dosyć sztywny, zapewnia przyjemny opór i jest precyzyjny. Dodatkowo zawieszenie również zostało zestrojone raczej z naciskiem na komfort. Na zakrętach samochód nie wychyla się za bardzo, jednak czuć, że nie jest to już tak sztywna konstrukcja jak choćby w przypadku wcześniej wspomnianej trójki. Wszelkie nierówności są bardzo dobrze wybierane, a jego praca jest cicha.
Zarówno wnętrze, jak i silnik V60 zostały bardzo dobrze wygłuszone. Czuję się w tym aucie trochę odizolowany od świata, ale to bardzo dobrze. Właśnie mniej więcej tego oczekuję od Volvo. Do moich uszu nie dociera zbyt dużo szumu wiatru, hałasu spod kół czy choćby dźwięku silnika.
We wnętrzu tego auta widać, że jego projekt ma już kilka lat, szczególnie porównując je z nowymi modelami Volvo. Nie ma co tu dużo opowiadać, zostało ono wykończone przy użyciu dobrych materiałów, a rozmieszczenie wszystkich przycisków jest bardzo intuicyjne. Mój testowy egzemplarz to wersja Ocean Race, którą charakteryzują bardzo wygodne i dobrze trzymające fotele oraz wiele wstawek nawiązujących do tradycji związanej z organizacją regat żeglarskich przez Volvo. Znaleźć tu można m.in. mapę z zaznaczonymi punktami trasy Ocean Race na rolecie bagażnika, spis miejscowości z przystankami w centralnej części kokpitu oraz pomarańczowe wstawki na fotelach. V60 jest samochodem bardzo pojemnym, bagażnik jest duży i foremny, a z tyłu bez problemu zmieszczą się pasażerowie.